Siemaneczko, witam was na moim kanale, z tej strony Minecraft Matekk, a dzisiaj sobie zagramy w GTA na serwerze mychunk.pl. I to będzie chodzić o to, że będę zbierał takie amunicje jakby, które widziałem naboje do snajperek, amunicję i takie jakby takie no bronie i z tych broni będę wykorzystywał graczy i będę ich zabijał normalnie. Wiecie, jak ten gracz ma teraz? On ma właśnie taką broń, którą ja miałem, ale mnie zabili. On będzie chciał zastrzelić tą bronią. Też miałem właśnie taką, ale mnie zabił jakiś koleś z innym. Właśnie tą siekierkę muszę chwilę zmykać, żeby mnie nie ściągnął. A mnie ściągnie, to będzie już lipa. Dobra, odczepił się ode mnie, odczepił się ode mnie. Tu normalnie będzie można autami później jeździć, tak mi się zdaje, bo dopiero to wbiłem. Ale zobaczymy w późniejszej fazie gry. Teraz mamy tu szukać skrzynek. Tutaj nie byłem. Znowu nie mam jedzenia i znowu mogą mnie zabić. O, tam się coś dzieje już. Na pięści. Potrzebuję jakiejś broni. Mam trochę amunicji. Nie zapalam, nie zapalam. Po co? Co tu może... A co to w ogóle pisze? Bo. Co tu może być? Nic tu nie ma. Idziemy tutaj zobaczyć. Jest kura, zabiję sobie, żeby mieć jedzenie. Nawet nie ma. Spoko. O nie, trzeba uważać, tam się jakiś koleś kręci. Gdzie on jest? Chyba se poszedł. Dobra, mykam stąd szybko, żeby mnie nie zapali, bo mi to zauważy. O, jest taka skrzynka, szybko, szybko, szybko. Co tu jest? No, już oczyściłem ją przedtem. Dobra, co tu jest? Tutaj nic nie ma. Tutaj. Też nic nie ma. Tutaj co tu może być? Też nic nie ma. A tu co się robi? Potrzebuję jakichś naboi dobrych. O, jest taka skrzynka, jest tu nabój do snajperek. Do snajperki. To tu pisze? Press, trzeba uważać. To co daje? Dobra, idziemy tu zobaczyć.
Zobaczył mnie? To do mnie biegnie, tak mi się zdaje. Ale bym tu... Nie, nie, nie. Co tu jest, co tu jest? Idzie tu, idzie tu. Cio, cio, cio. Nie, nie, nie idzie, nie idzie. Tak mi się zdaje, jest blisko mnie. Ale zaraz z głodu jeszcze umrę. Co on się tak kręci? Dobra, poszedł tam, tam się biją, tam się biją. Szybko muszę jakieś jedzenie załatwić. Tu jest jakaś lodówka, widzę. Co tu jest? Nie działa to, dobra, spadamy stąd. Oh shit, zobaczył mnie, dobra. Będzie mnie gonił? I tu jest, że tak, że jakby na przykład zabił z 5-10 graczy, to mnie normalnie policja goniła w Minecrafcie, tak, takie są pluginy tutaj wgrane, dobre. W ogóle spodoba mi się ta gra teraz, GTA. Złapie mnie, kurde. O, dobra. Kurczę. Dobra, gramy jeszcze raz, tylko... Albo dobra, gramy, gramy, gramy. Pójdziemy teraz na którą, na którą, na którą? Na trzecią może pójdziemy. Co tu jest? Nawet tego nie ogarniam. Co tu jest, co tu jest, co tu jest? Nic, nic tu nie ma. Nawet broni tu nie ma. Jedną broń miałem i jeszcze zabili. O, jest tu skrzynka na dachu, jaka skrzynka jest fajna. Trzeba ją zobaczyć. Jest, nabój do pistoletu. Tam jest skóra. Tam jest kolejna skrzynka. Nie wiem, czy ja właśnie czyściłem, ale dobra, idę jeszcze zobaczyć tutaj. Jest nabój też do czego? Do shotguna. Dobra. Tu też nic nie ma. Chyba tu byłem już. Tutaj? Byłem, byłem. Co tu jest? Na dół skrzynka. Nabój do snajperki. Na tym drzewie. Tylko jak tu się dostać teraz na to drzewo? Nie wiem, jak tu się mam teraz dostać? Żadnego wejścia nie ma? Może dachem pójdę z góry. Dobra.
Co tu może być? Też oczyściłem tą skrzynkę. Dobra. Znowu coś mnie zauważył. Jestem z tą bronią. Jeszcze mnie podpalił, fajnie. Boże, dednę. Zabił mnie. Spróbujemy jeszcze jedną arenkę walnąć. Albo pierw sprawdzę, która mi to nagrywanie jest. Gdzie to, szósta, jeszcze 4 minutki, jeszcze jest, no, z 3 minutki. Bo mam tylko limit do 10 minut. Ale dobra, jest jeszcze czas na kolejną. Na tą kolejną arenkę. Arenkę. To jest chyba ten sam, który mnie zabił. Dobrą ma tą broń. Ja to w ogóle nic teraz zdobyć nie mogę. Pewnie strzela, widzę. Na drzewie coś powinno być. Na drzewie chyba nic nie ma. Kurczę. Później to w następnym odcinku to spróbujemy stworzyć normalną swoją działkę i gang. Jak to się mówi o gang, gang. No. Normalnie stwarzamy gang. Chyba auto kupujemy, mi się zdaje. No. Tak jak zabijecie z 5 graczy 10 może, to będzie was tu normalnie policja goniła. Dobra, jest jakieś jajko. Co to jest jajko? Jakieś tam, nie, normalne jajko. Dobra, to strzelę to. Co tu może być jeszcze? Znowu jakiś koleś tu idzie. Ja zwykle jedzenia nie mam, dobra. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Skrzynki byłem... Nie, dobra, dobra, dobra. Kurczę, czy to... To mi tam jeszcze od tyłu bije jakiś ziomeczek. Bo chyba w normalnym GTA się normalnie ludzie mogą bić na ulicy. To chyba też tak się można bić. I znowu jedzenie, Boże. Znowu jedzenie. Dobra, zabiję go. To też zobaczymy, co tu jest. O, jest, naboje do pistoletu. O, ma kij. Co, ja nawet nie wiem, jak się ten kij nazywa. O, następny tu jest.
Ale mnie? Zabije mnie, bo ma jedzenie, ja nie mam. Dobra, odpuścił. No i mnie zabił. Dobra. No to widzimy się w następnym odcinku z GTA. Dajcie do góry łapkę i cześć.